Aga, co ty tutaj nazamawiałaś?
Słuchaj, to mamy tak, zaczniemy od herbatki. To jest tak zwana herbata karak, czyli herbata z mlekiem i z dużą ilością różnych e, przypraw. Będzie e, kardamon, cynamon, bardzo aromatyczna.
Aha.
Zazwyczaj y, pita na słodko.
To, to wygląda jak jakieś ponczusie.
Dokładnie, to jest taki odpowiednik emiracki pączków, to się nazywa lakaima. Tu mamy standardową wersję, tu mamy z serem i to jest wszystko polane sosem daktylowym.
Ale jeszcze zanim se spróbuję, uważasz, że rzeczywiście one są porównywalne do naszych polskich pączków i do naszej tradycji tłustego czwartku?
No powiem ci, że to była pierwsza rzecz, którą zamówiłam właśnie na tłusty czwartek. Pewnie jest trochę inna niż nasze typowe duże pączki, ale smakuje bardzo dobrze i myślę, że się dobrze sprawdza.
Myślisz o Polsce, jak dujesz.
Myślę o Polsce, tak, i myślę, że się <laughs> sprawdza w tłusty czwartek.
No to dobrze. To próbujemy.
<laughs> No i co?
Oczywiście, no.
<laughs>
Pączek, ale ciepły.